Witam w kolejnym filmiku. Przychodzę z moim pierwszym nabytkiem na nowym miejscu, nowym nabytkiem perfumowym, fenomenalną zieloną perełką polskiego twórcy niszowego PerfumerVetiverCraft. Jest to autor wielu różnych projektów dekant na grupie niszowej. Między innymi ostatnio Kobiety Mafii, był też projekt, jak dobrze kojarzę, Mafioso. Generalnie były różne projekty, opowiadałam na przykład o zapachu tego twórcy Vetiver Noir, gdzie był ogrom różnych zmian wetiwerowych. To było zielono-drzewnie, to drzewnie, to zielono, to mrocznie. Ta faza mroku mi się oczywiście najbardziej podobała. Były niuanse takie typowe wetiwerowe, czyli taki wetiwer trochę orzechowy. Natomiast nie było tego dużo i faktycznie wielowymiarowość, ogrom różnych zmian i te niuanse tej ciemności, na które tak cały czas czekałam. Testowaliśmy ten zapach Vetiver Noir wiele razy w różnych warunkach. Zauważyłam, że wiele zapachów niesamowicie zyskuje w aurze takiej wilgotnej, ponurej, chłodnej, ale właśnie wilgotnej, deszczowej. To, co mogę jeszcze powiedzieć, był niuans, że na mnie ułożyło się takim, bym powiedziała, trochę kremowym wetiwerem, trochę w stylu Byredo Bal d'Afrique, ale to były niuanse i to przy jednym bądź dwóch użyciach. Także stwierdziłam, że to była taka faza jeszcze wetiweru, który nadawał się dla kobiet, dlatego że ja wetiwerowe zapachy bardzo lubię, ale osobiście uważam, że są przepiękne na skórę męską. Mało który wetiwer typowo chcę użyć na sobie. Vetiver Noir, muszę przyznać, że bardzo udany zapach i bardzo wielowymiarowy, jeżeli chodzi o różne odsłony wetiweru. I to jest zapach, <clears throat> który dostałam w dekancie od Daniela. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Przybył od autora właśnie Borówc, perełka zielona. O tym zapachu opowiadałam przy pierwszych wrażeniach, jeszcze jak byłam wtedy wówczas, pamiętam, na takiej ścianie <laughs> z liśćmi jesiennymi, takiej trochę tej bluszczowej, punkt obserwacyjny na nosorożce. A propos właśnie tam było smutku w perfumach smutnych zieleni. Ten zapach ma dla mnie niesamowity klimat, wielowymiarowość różnych zielonych motywów. Podoba mi się oczywiście ta faza smutnej zieleni i zieleni z mrokiem. Czuję naprawdę mrok, taki ponury, zielony, butelkowo-zielony mrok. To jest coś, co takiego, coś, czego się spodziewałam po Russian Leather w Memo, które mnie kompletnie rozczarowały. Tak jakbym do tego borówca i tej jego fazy zielono-butelkowo-zielonej, takiej mrocznej, takiej właśnie zieleni mroku wytrawnego, takiego ponurego, wytrawnego lasu, który na przykład możemy zaobserwować chociażby w, jak dobrze pamiętam, chyba w Comme des Garçons Yoyogi, bo w Comme des Garçons mamy różne odsłony lasu i właśnie wydaje mi się, że Yogi było takim właśnie dosyć ponurym lasem. Jak również ponury las mam w Herf Gump Ombre Sauvage. <laughs> Miałam chwilowe zaćmienie, ale mnie olśniło. Także taka faza plus zieleń. Później ta zieleń potrafi być trochę słodsza. Zieleń w innym <laughs> fragmencie zaaplikowanej skóry była taka zielenią bardziej liściastą, zielenią bardziej wesołą, zielenią bardziej soczystą. Także naprawdę różne odsłony zieleni, zieleń mroczna, zieleń soczysta, zieleń słodkawa. Jeszcze teraz spauzuję i sprawdzę, jak jest w tym momencie. W tym momencie jest to taka zieleń, bym powiedziała, apetyczna, lekko słodkawa, lekko taka liściasto, egzotyczno, botaniczna, takie ogrody botaniczne, właśnie różne jakieś palmiarnie nie do końca, bardziej jakaś taka może egzotyczna część w ogrodzie botanicznym. Na przykład na terenie Afrykarium są takie fragmenty, gdzie faktycznie taka nieco inna, <laughs> nieco nie polska, nieco nie taka europejska zieleń jest wyczuwalna w powietrzu, taka trochę zieleń może afrykańska, trochę dżunglowa, trochę puszczowa i to faktycznie można też w tym zapachu zaobserwować. Przypomnę jeszcze, że Vetiver Noir, właśnie o którym wspominałam, oraz Borówc, to są dwa zapachy właśnie twórcy, o którym wspominałam. Jeszcze ten twórca, że tak powiem, pracuje nad pewnym projektem, o którym chyba nie mogę mówić, ale dostałam już, że tak powiem, pewne niuanse, prototypy do obserwacji, pewną wersję light, pewną wersję dark oraz główny motyw, ale nic nie mówię. Z Borówcem dostałam też do sprawdzenia Amber, Blue Amber oraz paczulę, ale ona się niestety, że tak powiem, rozlała w transporcie. Natomiast paczula jest bardzo ładna, ciekawa, natomiast dla mnie trochę za słodka. Natomiast w tym pewnym projekcie i właśnie w tej wersji Light i Dark, one też się niestety rozlały, także tylko mogłam sprawdzić z tych atomków. Jak nie pomieszam, to Dark pachniało ziołami, a Light czułam trochę wędzonki. Ale to są takie testy bardzo pobieżne, ponieważ mówię, to się rozlało. Natomiast potestowałam i zaraz opowiem, że sobie tylko odświeżę, sprawdzę, że tak powiem, w tym momencie rozwój. Ambre, czyli Blue Amber oraz właśnie ten główny motyw, ale o tym pewnie będzie raczej chyba jednak osobno.
Bo już widzę, że czas nagrywania mam jeszcze około minuty, także raczej o tylu rzeczach nie zdążę opowiedzieć. Będą jeszcze dalsze relacje, jeżeli chodzi o te zapachy. Kobiety Mafii będę miała. Co jeszcze mogę powiedzieć? To jest w ogóle autor, mam nadzieję, że nie poprzekręcałam, ale jak dobrze pamiętam numer 12 konkursowej. Czyli tego zapachu, gdzie była ziemia, gdzie była paczula, gdzie była w tym wszystkim taka dziewczęcość owocowa. To jest ten zapach, który był do oddania w rozbiórce konkursowej zapachów w bardzo małej ilości. Niestety nie zdążyłam. Także to jest taki zapach, który myślę spodoba się miłośnikom dawnego nietoperza Olympic Orchids. Mówię o tej 12. Wszelkie nazwy, również nazwę dwunastki, bo autor oczywiście najpierw były numery, ale później podane zostały nazwy, także dopiszę. Jak ja omawiałam zapachy konkursowe, to dwunastka miała dopisek miasto Barcelona. Tak w ogóle był zapakowany Borówc, czyli w taki papier biały z akcentami, jeżeli chodzi o wzory w kolorze butelkowej zieleni. Tak wygląda kartonik. Mamy tutaj też oczywiście, że wyprodukowany w Polsce. Jednak o ambrze opowiem osobno, bo już mi się kończy czas nagrywania, nie ma sensu teraz rozpoczynać. O tym projekcie, który mówiłam, wersja Dark Light i główny motyw chyba nie mogę mówić póki co. W ogóle jeżeli chodzi o ten zapach ambrowy, to poprzekręcałam, nie Blue Amber czy Amber Blue, tylko Amber Fleur.